Everywhere? Pytasz, dlaczego Everywhere? Możesz go używać gdziekolwiek jesteś, we Włoszech, Brazylii czy Singapurze. To rozwiązanie jest standardowe i jak najbardziej elastyczne, aby sprostać wymaganiom klientów na całym świecie. Po dwudziestu pięciu latach działania na rynku telewizyjnym znamy wyzwania, przed którymi stoisz. Zainspirowało nas to do zaprojektowania PROVYS Everywhere specjalnie dla Ciebie. PROVYS Everywhere upraszcza procesy planowania i tworzenia harmonogramów. To rozwiązanie zaprojektowane przez najlepszych fachowców pozwala w szybki i prosty sposób przygotować najważniejszy element całego przepływu pracy, czyli playlistę dla systemu automatyki emisji. Kilka lat temu przeprowadziliśmy eksperyment. Próbowaliśmy stworzyć typową playlistę w pięć minut. Zobaczmy, jak poszło. Dzisiaj pokażemy, jak łatwo jest utworzyć playlistę w pięć minut. Najpierw rzućmy okiem na typową playlistę. Aby kupić lub wyprodukować atrakcyjne programy, musimy trochę zarobić. I musimy również przyciągnąć do ekranu widza, aby mieć dużą oglądalność. Aby odróżnić programy, reklamy i promocje, wstawiamy do harmonogramu krótkie klipy. Na koniec możemy dodać elementy graficzne. Wszystkie te elementy składają się na wspólną playlistę. Mówiąc o prostej dwudziestoczterogodzinnej playliście, jest to około sześciuset różnych programów lub klipów. Zadajmy sobie pytanie, czy na tę złożoną operację wystarczy pięć minut? Z modułem do planowania emisji PROVYS tak. Typowa playlista oparta jest na regularnym schemacie z powtarzającymi się zdarzeniami. W PROVYSie możesz opisać i określić wszystkie te reguły. Z ich pomocą cały proces tworzenia playlisty przypomina sekwencję automatycznych zadań. PROVYS upraszcza procesy planowania, redukuje nudną, powtarzalną pracę, oszczędza czas, a także minimalizuje błędy ludzkie. Zobaczmy teraz, jak łatwo utworzyć playlistę w rozwiązaniu PROVYS. Najpierw wygenerujemy harmonogram na cały tydzień. W PROVYSie często używa się ustalonej struktury zwanej schematem. Schemat jest przygotowywany raz w sezonie i obejmuje wszystkie regularne sloty harmonogramu dla tego okresu. W kilka sekund generowany jest cały tydzień. Sloty są wypełnione konkretnymi tytułami, odcinkami seriali, regularnymi programami takimi jak wiadomości, pogoda i tym podobnie. Ale są puste miejsca, powinniśmy je wypełnić. Aby szybko i łatwo znaleźć odpowiednie filmy, używamy clipboardu. Zawiera wstępnie przefiltrowane tytuły. Film można łatwo dodać, przeciągając i upuszczając. W przypadku konieczności zastąpienia odcinka serialu nieregularnym programem, system uruchamia operację Knock-on. Możemy wybrać, czy odcinek ma zostać usunięty, czy przełożony na później. Operacja Knock-on automatycznie zmienia harmonogram wszystkich już zaplanowanych odcinków serii.
Etap przygotowania harmonogramu programów kończy się przesłaniem raportu E P G. PROVYS obsługuje wielojęzyczne szablony do przygotowania publikacji programów. Ekran przystosowany dla planistów zawiera wiele ważnych funkcji. Większość z nich jest dostępna bezpośrednio z paska narzędzi. Teraz system tworzy miejsca na reklamy i zwiastuny po każdym głównym programie. Wszystko odbywa się w kilka sekund w oparciu o predefiniowany zestaw reguł. PROVYS oferuje wiele sposobów tworzenia przerw reklamowych. Reklamy są zwykle planowane osobno, a następnie importowane do playlisty. Istnieje bezproblemowa integracja między modułem planowania emisji PROVYS a naszym modułem reklamowym PROVYS. Nie ma żadnych plików, nie ma żadnych błędów. Wszystkie reklamy są wstawiane bezpośrednio do planu. Po zaimportowaniu reklam możemy uruchomić opcję automatycznego planowania zwiastunów. Automatyczne planowanie działa na podstawie danych o oglądalności, które należy obliczyć dla każdego slotu. Podczas autobookingu system sprawdza wszystkie ważne kampanie promocyjne, sprawdza okresy ważności na poziomie wersji promocyjnych, ocenia oglądalność, a następnie wybiera najlepszą opcję. PROVYS preferuje planowanie, w którym bloki są zapełniane równo przed zmaksymalizowanym G R P. Po zaplanowaniu wszystkich klipów nadszedł czas, aby oczyścić harmonogram z luk i zachodzenia slotów na siebie. Przerwy przed programami na żywo, które mają ustalony początek, można łatwo rozwiązać, planując przed takim programem klipy ze zmiennym czasem trwania. Czas ich trwania jest automatycznie dostosowany do luki. Teraz możemy wprowadzić elementy graficzne. Wybieramy odpowiednią regułę z listy, a wszystkie elementy takie jak logo, następny film czy teraz oglądamy są automatycznie generowane. Aby mieć pewność, że playlista jest dobrze przygotowana, uruchamiamy operację sprawdzenia emisji. Ta funkcjonalność sprawdza brakujące materiały, niespójności w czasie publikacji programu i wiele innych. Dzięki wielu automatycznym funkcjom naprawienie znalezionego problemu jest naprawdę łatwe. Przeniesiemy film na opublikowany czas i ustalimy czas rozpoczęcia programu. Wyczyścimy harmonogram i ponownie uruchomimy operację sprawdzenia emisji. Nie ma żadnych innych problemów. Na koniec playlista jest eksportowana, można ją bezpośrednio wysłać do systemu automatyki emisji, skopiować na serwer F T P lub po prostu wyeksportować jako plik. To zależy od interfejsu. Jak widać, właśnie utworzyliśmy obszerną playlistę z dokładnością do ramki w zaledwie kilka minut. Podsumujmy zaraz, jak łatwo jest korzystać z modułu planowania emisji PROVYS. Po prostu definiujemy reguły. Te reguły automatyzują nudne manualne zadania. Inna operacja sprawdza spójność harmonogramu. Oszczędza to nasz czas i minimalizuje błędy ludzkie. Te funkcje są coraz ważniejsze w dzisiejszych czasach, kiedy presja na efektowność jest duża. PROVYS na przykład umożliwi Ci uruchomienie nowych kanałów bez zwiększania liczby planistów, jak udowadniają nasi zadowoleni klienci.
Dzięki szerokiej gamie przydatnych akcesoriów PROVYS Everywhere może zapewnić Ci wszystkie te funkcje gdziekolwiek jesteś. A jednak system jest gotowy do pracy w zaledwie pięć tygodni. Więc na co czekasz? Poproś o demo już teraz.